W dzisiejszym odcinku Nienawidzę Poniedziałków pomówimy m.in. o nadchodzącej premierze God of War Ragnarok, o fenomenalnym zestawie LEGO z serii Mario oraz o Hideo Kojimie, który stał się mordercą przez fake newsy. To tylko niewielka część tematów dzisiejszego odcinka, więc nie przedłużajmy tego wstępu. Minęła godzina 18. Serwus Ferajna. Chciałbym przypomnieć, że Kącik Cebularski przeniósł się do nowej serii, która pojawia się w każdy piątek o godzinie 18. Pierwszy odcinek spotkał się z ciepłym przyjęciem przez Was, co mnie bardzo cieszy i daje motywację do dalszego nagrywania. Dlatego nie przeciągajmy tego wstępu ponownie, zobaczmy, co tam w branży wydarzyło się w zeszłym tygodniu. A jak widzieliście po tym wstępniaku, działo się sporo, dlatego zacznijmy od informacji, na którą na pewno czekało sporo z Was. W tym też ja. God of War Ragnarok wreszcie ma oficjalnie potwierdzoną datę premiery. Kratos i Atreus powrócą do nas 9 listopada tego roku, a jeśli uważacie się za super fanów ich przygód i macie przy okazji sporo kasy do wydania, to wydawca przygotował coś dla Was. Na premierę dostępne będą dwa wydania kolekcjonerskie, zwykłe oraz Jötnar. Różnice między nimi są stosunkowo niewielkie. Punktem, który jednak najbardziej zaskoczył graczy, jest fakt, że jedno i drugie wydanie będzie miało w zestawie Steelbook, ale gra będzie cyfrowo. Jest to po części zrozumiały ruch. Sony przecież w tej generacji zdecydowało się na wypuszczenie wariantu swojej najnowszej konsoli bez czytnika. I nie oszukujmy się, do cyfrowej przyszłości przyzwyczajają nas już od wprowadzenia PS Plus lata temu. Jedna i druga edycja wygląda świetnie, ale aż się boję, jaka będzie ich cena u nas. Dajcie znać, czy planujecie zakup którejś z nich. Trzymając się tematu PlayStation, warto wspomnieć też o mniejszych grach, które są tak bliskie memu sercu. Zwłaszcza jeśli mówimy o Inscryption, które szturmem je podbiło, mimo tego, że jest karcianką. A doskonale wiecie, jak ich nie lubię, więc w tej faktycznie coś musi być. I o tym, co dokładniej w niej jest, posiadacze PlayStation 4 i 5 będą mogli się przekonać już niedługo, bowiem port na tę konsolę, w zasadzie na tę konsolę, został oficjalnie potwierdzony. Nie ma jeszcze daty premiery, ale miejmy nadzieję, że mowa tu jeszcze o tym roku.
What the fuck?
Kolejnym tytułem, który dostanie swój port na konsolę Sony, jest Sea of Stars, które niejednokrotnie przewijało się w Nienawidzę Poniedziałków. Ten prequel do świetnego The Messenger został przesunięty niedawno na 2023 rok, ale wszystko wskazuje na to, że czekać jest warto, bo tak ładnego turowego JRPG nie mieliśmy chyba od dawna. Zaskakujący powrót do zimnowojennej dystopii zafunduje nam The Tomorrow Children Phoenix Edition. PlayStation próbuje reanimować swoją raczej średnio przyjętą multiplayerową produkcję, Poprzez dodanie nowych wysp, trybu single player i całej masy zmian. Czy to wystarczy, żeby gracze się rzucili niczym klasa robotnicza do wykonania planu? Zobaczymy. Na konsolach Sony zobaczymy również takie tytuły jak nietuzinkowe Scheme, przeurocze Cursed to Golf oraz mroczne Signalis. W Signalis miałem okazję pograć podczas tegorocznego Steam Summer Festu i z całą pewnością mogę powiedzieć, że jest to tytuł, na który warto czekać. A skoro o czekaniu mowa, to grzechem by było pominąć Skull and Bones, które wreszcie zostało zaprezentowane na oficjalnym materiale wideo. Oficjalnym, bo jak pewnie pamiętacie, to pokazywałem tutaj prezentację, która wyciekła jakiś czas temu. Odcinek z nią możecie obejrzeć, klikając w prawy górny róg. Dostaliśmy ponad 7-minutowy materiał, który, nie wiem jak was, ale mnie zostawił ze srogim poczuciem rozczarowania i jedyne, co pirackiego z niej wyniosłem, to chęć napicia się rumu i pożeglowania jak najdalej. Jak to jest możliwe, że twórcy takich gier jak Black Flag czy cała seria Assassin's Creed nie implementują do gry pirackiej walki wręcz i ograniczają bycie piratem do pływania po morzu? Dlaczego, mając na rynku Sea of Thieves, nie spojrzeli oni, co robi konkurencja dobrze i co można z tego wyciągnąć do naszej gry? Przypomnę tylko, że ta gra jest w produkcji od przeszło 9 lat. I to, co zostało nam pokazane, w moim odczuciu wygląda jak gra, która przeszła przez potężne piekło developmentu. Swoje niezadowolenie postanowili też wyrazić fani w komentarzach pod prezentacją, zostawiając ponad 22 tysiące łapek w dół oraz pisząc dość cierpkie słowa w stronę wydawcy. Ta gra jest w developmencie od 9 lat, a dalej wygląda jak demo techniczne. Co do diabła Ubisoft robił cały ten czas? Wiedziałem, że nawalicie, ale jednak udało wam się przerosnąć moje oczekiwania w tym aspekcie. Nawet ja nie byłem w stanie przewidzieć, jak bardzo to skaszanicie. Cieszcie się swoim największym do tej pory flopem. Zasługujecie na niego. Deweloperzy, którzy pracują nad tym, opuszczajcie okręt, zanim zatonie. Wszystko, czego chciałem, to Assassin's Creed 4, ale bez skrytobójców. Jak trudno było to zrozumieć Ubisoft. Chcieliśmy być piratami, a nie przerośniętymi łodziami. I ja doskonale rozumiem te głosy niezadowolenia i utożsamiam się z nimi. To nie jest to, na co czekałem przez te wszystkie lata od zapowiedzi. A pamiętacie jeszcze o tym, jak w lutym tego roku CD Projekt Red zapowiedział, że pracują nad singleplayerową przygodą w Gwincie? Produkcja nazywała się wówczas Project Gold Nekker, ale dziś już wiemy, że chodziło o standalone grę o nazwie Gwint Mag Renegade. Chociaż od lutego w temacie tej produkcji była absolutna cisza, tak teraz wszystko nagle bardzo przyspieszyło, bowiem w środę minioną poszła w świat informacja o premierze, która miała miejsce już dzień później. Próżno jest szukać póki co recenzji w agregatorach takich jak Metacritic czy OpenCritic, za to bez problemu można tam znaleźć głosy graczy, którzy raczej nie są z tej gry zbyt zadowoleni. Jak dobrze wiecie, nawet z sekcji, w której wspominałem o Inscryption, ja fanem karcianek nie jestem, więc po tę grę sięgać nie będę i jak widać, to chyba zbyt wiele nie stracę. Jeśli jednak chcecie sprawdzić, czy warto, to możecie ją kupić na telefonach z systemem Android, iOS, czy też oczywiście na PC.
Ale może lepiej jest jednak odłożyć na bok te 50 zł, bo już bardzo niedługo w ofercie LEGO pojawi się największy zestaw z serii Mario. LEGO Super Mario The Mighty Bowser to zestaw składający się z 2807 klocków, z czego niektóre z nich zostały zaprojektowane i stworzone specjalnie na potrzeby tego zestawu. Ale to, że jest duży, to nie wszystko. Będzie posiadał on również wyrzutnie fireballi, a z pomocą przycisków będziemy mogli kontrolować ruchy jego ciała. Chociaż cena jest dość wysoka, bo mówimy tu o kwocie na poziomie 1300 zł, to jest to zestaw, który z pewnością zobaczycie u mnie na kanale. I czas na temat odcinka, czyli o tym, jak Hideo Kojima został zamieszany w morderstwo premiera Japonii. Shinzo Abe był najdłużej urzędującym premierem w historii tego kraju i został zamordowany w piątek podczas wiecu politycznego. Jego zabójca został schwytany na miejscu i od razu przyznał się do winy. I wydawać by się mogło, że sprawa się na tym zakończy. Ale wtedy swoje trzy grosze postanowił wtrącić skrajnie prawicowy francuski polityk, który wrzucił na swojego Twittera zdjęcia Hideo Kojimy w uszatce, obok zdjęcia Che Guevary i w koszulce z Jokerem, opatrzone to wszystko było jego podpisem: skrajna lewica zabija. Wpis został dość szybko usunięty, sam autor przeprosił, ale to już wystarczyło, żeby temat podłapała chociażby grecka stacja telewizyjna, która wykorzystała dokładnie te same zdjęcia w materiale o zabójcy premiera. Kojima Productions dzień później odniosło się do tej sytuacji na Twitterze, potępiając fake newsy i grożąc wyciągnięciem konsekwencji prawnych w niektórych przypadkach. Podejrzewam, że chodzi o tę stację telewizyjną. To trochę przerażające, w jakich czasach przyszło nam żyć, gdzie media masowego przekazu tak łatwo ulegają skrzywieniom. Ale w sumie żyjemy w Polsce i mamy TVP, więc nie powinno mnie to dziwić. Jeśli chodzi o to, co nowego w kolekcji i co na tapecie, no to przykro mi, kochani, ale tutaj muszę was zaskoczyć i zasmucić. Nic się nie pojawiło w kolekcji, a w zasadzie pojawiło się coś, o czym nie mogę mówić, bo jest na to nałożone embargo, więc materiał będzie pewnie na premierę, albo jak sprawdzę dokładnie, do kiedy mogę wypuścić coś, bo jest to bardzo fajna produkcja, o której nie mogę się doczekać, żeby wam powiedzieć. Natomiast jeśli chodzi o to, co na tapecie, to u mnie ostatnio bez zmian, oglądam ciągle Simpsonów na Disney Plus i jeszcze nie byłem na nowym torze, ale mam nadzieję, że niedługo się na niego wybiorę. Jeśli wy byliście, to piszcie bez spoilerów w komentarzach pod filmem, jak wam się podobał i czy powinienem się bardzo spieszyć, czy tylko troszkę mniej. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie, kochani. Do zobaczenia na kanale już wkrótce. Trzymajcie się i bądźcie w zdrowiu. Serwus!
Dziękuję wszystkim patronom za wspieranie rozwoju kanału, zwłaszcza Mir, Defomirowi, Artdiverowi za bycie wspornikami na poziomie Platinum. Możecie być jak oni i wspierać kanał poprzez YouTube albo Patronite. Szczegóły znajdziecie w opisie.